Pytanie od jednej z Was. Jak prawidłowo odczytać intencję? Mężczyzna przez kilka miesięcy wykazywał zainteresowanie, a potem powiedział, że od początku wiedział, że nic z tego nie będzie. Straciłam rok i nadal trudno mi zapomnieć.
Jak spotkać odpowiedniego mężczyznę i zbudować szczęśliwy związek? Zapraszam Cię na podcast Od samotności do miłości, w którym dzielę się wiedzą i doświadczeniem o relacjach damsko-męskich. Nazywam się Zuza Górska-Kanabus, a ten podcast jest częścią programu transformacyjnego Kierunek Małżeństwo. Zaczynamy!
Zanim przejdę do dzisiejszego tematu, informacja. W opisie tego odcinka znajdziesz link do zapisu na newsletter. Zapraszam Cię, zapisz się i łap więcej wartościowych treści. No dobrze, mamy taką sytuację. Chłopak przez parę miesięcy okazywał zaangażowanie, a później powiedział, a nic z tego nie będzie, wiedziałem to od początku. Dziewczyna poczuła się zraniona, odrzucona, porzucona, jakieś pewnie inne trudne emocje. Napisała też, że nie może się pozbierać. To pytanie zostało zadane w ankiecie, do której link masz w opisie tego odcinka. Jeżeli ty masz swoje pytanie, to możesz tam napisać, a ja na nie odpowiem w kolejnym odcinku podcastu. Ale wracając tutaj do tej sprawy. Jak rozpoznać tą intencję? Czy ona mogła uniknąć tego rozczarowania? Może tak, może nie. Widzisz, to trochę zależy, jaki to był typ mężczyzn. Jest jeden najgorszy typ, to taki, który chce się bawić. Po prostu rozkochuje w sobie kobietę i później się wycofuje, bo nie jest w stanie wejść w relację, bo to jest dla niego forma sportu czy innego powodu. Jeżeli trafisz na wytrawnego manipulanta, no to sorry, nie masz szansy. Tak naprawdę. Jedyną taką metodą ochrony jest posiadanie swoich zasad czy granic. Ja to nazywam kodeksem randkowania i właśnie to jest jeden z modułów kursu, jak wybrać odpowiedniego mężczyznę i zbudować trwały związek bez gierek i manipulacji. Tam określasz pewne swoje zasady randkowania, których nie przekraczasz. I jeżeli masz takie zasady, no to trochę chronisz się przed takimi sytuacjami, choć nie zawsze, bo przyznam Ci się, że ja też kiedyś miałam taką sytuację, że chłopak po prostu chciał mną pograć i to bolało, ale też dzięki granicom, które miałam, nie bolało aż tak bardzo, bo nie jakby zatrzymałam się, nie poszłam w tej relacji dalej, nie przekroczyłam pewnych granic swoich, więc to było bolesne, ale byłam w stanie się po tym jakoś podnieść dosyć szybko.
Jest druga opcja. Jeżeli mężczyzna ma lęk przed bliskością, to może bardzo szybko angażować się w związek i ty czujesz, że wow, ale jest fantastycznie, pędzimy, już jesteśmy tak blisko. Wydaje ci się, że jest duża intymność, ale tak naprawdę to są tylko pozory. I gdy zaczyna być poważnie, to mężczyzna z lękiem przed bliskością ucieknie, bo nie będzie w stanie wejść w relację. No po prostu nie jest w stanie. I tutaj nie możemy mówić o złych intencjach, bo ten mężczyzna najczęściej nie działa świadomie, w sensie, że nie planuje sobie tak z premedytacją, ha, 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 teraz ją będę uwodził, a później ją zostawię, tylko naprawdę pragnie relacji, ale wcześniejsze doświadczenia, pewne zranienia, styl przywiązania, który ma, mu to uniemożliwia. I tutaj ochroną jest świadomość i znajomość, może po prostu znajomość etapów budowania relacji. O tym też mówię w moim kursie, no bo to jest też bardzo ważne, żeby mieć świadomość, jakie są etapy i co może się na każdym etapie, co powinno się na każdym etapie zadziać. I gdy wiesz, co powinno być, no to też możesz rozpoznać, że okej, coś jest nie tak, za szybko to idzie, zbyt blisko, za krótki czas, no może coś nie grać. I wtedy możesz się znowu ochronić, bo możesz zweryfikować. Inną sprawą jeszcze jest trzecia sytuacja, gdzie można powiedzieć jest najwięcej w cudzysłowie naszej winy, no bo ja nie lubię mówić o winie, ale tutaj jest nasz wkład w tą sytuację. To jeżeli za bardzo zaczęłaś snuć marzenia o tym mężczyźnie i nie widziałaś jego prawdziwego zaangażowania, bo my często interpretujemy najdrobniejsze szczegóły jako już wyraz zaangażowania. Ostatnio korespondowałam z dziewczyną i ona mi bardzo dokładnie opisała relację z chłopakiem co do dnia, tak? Co do dnia, że dzień po dniu co się działo i jakby wszystko było interpretowane. To, że się uśmiechnął na jej widok, no to już było znaczyło, że no widać, że ją lubi przecież, że jest nią zainteresowany. No, świadczy o tym, że ją pewnie lubi, ale czy jest nią zainteresowany jako kobietą? Niekoniecznie. Po prostu uśmiechamy się przecież do różnych ludzi. Więc my czasami nadinterpretujemy zachowania mężczyzny i już w naszej głowie jesteśmy dalej niż jest rzeczywistość. Przesłuchaj odcinek 142, jak nie snuć marzeń na jawie o nowo poznanym mężczyźnie. To jest ważne. To jest bardzo ważne. Więc jeżeli ty snujesz te marzenia, idziesz, nadinterpretujesz fakty, no to w tym momencie możesz czuć się zawiedziona, jak on się wycofuje, no bo No bo ty byłaś już dalej niż on. I tutaj za ten ból, zranienie, no większą odpowiedzialność ponosisz ty, bo nie postawiłaś granic swojej wyobraźni. No ale dziewczyna, która zadała to pytanie, dodała takie ważne zdanie, że ten chłopak powiedział: od początku wiedziałem, że nic z tego nie będzie. Dla mnie to przemawia za chłopakiem jednak, który ma lęk przed bliskością, bo właśnie to jest takie tłumaczenie, że och, wiedziałem, takie samospełniające się proroctwo, no nie, założyłem coś. Albo taka wymówka, że wiedziałem, że nie będzie, to jakby po prostu nie pasowaliśmy do siebie. No, różne mogą być powody. Ale sama zobacz, jeżeli jesteś w podobnej sytuacji, czy trafiasz na manipulatorów, to wtedy naucz się ich rozpoznawać. Czy trafiasz na chłopaków, którzy mają lęk przed bliskością, to wtedy zastanów się, dlaczego takich wybierasz. Bądź może nadinterpretujesz fakty. No to wtedy zastanów się, dlaczego tak robisz i gdzie są twoje granice.
Dziękuję, że byłaś dziś ze mną. Możesz do mnie napisać z pytaniem, wątpliwością czy refleksją po odsłuchaniu tego odcinka. Napisz na kontakt@kierunek małżeństwo.pl. Z chęcią dowiem się, co o tym wszystkim myślisz. A jeżeli uważasz, że te treści są wartościowe, że ten odcinek może komuś pomóc, podziel się nim. Razem uczyńmy ten świat mniej samotnym miejscem.